Siemaneczko wszystkim, witam was w kolejnym odcinku StarCrafta. W ogóle czemu ja mam to tak głośno? Tak, mam genialny monitor. Na pilot. W ogóle ogarnijcie to czekajcie, to, czyli macie to gdzieś tam. Ogarniacie? Takie bydle u mnie <laughs> siedziało na ścianie. W ogóle tak, na samym początku powiem to, żeby potem nie zapomnieć, zmieniamy formę. Czego zmieniamy formę? Wybierania następnych misji, bo zauważyłem, że no, dwie osoby na zmianę wybierają misję, więc robimy to teraz tak, że jak ja mam po prawej, to wy macie to po lewej, więc ja muszę pokazać tutaj. Tak? O, tam, o. Macie sobie kartę i tam będziecie wybierać misję. Macie ją na cały odcinek jakby, ale na koniec będziecie mieli bardziej omówienie misji. Napiszcie też oczywiście w komentarzu, co o takim czymś sądzicie, a my przechodzimy do odcinka. Mnie samemu ciekawiła bardzo ta misja i widzę, że was też. Medialna ofensywa. Zobaczymy, to mamy przejąć nad tym studiem, bardzo ciekawym studiem. To odblokujemy. <laughs> Ja chcę już się tym pobawić. Tym razem my będziemy mogli. Odtwórzmy sobie to, zobaczymy, co on powie.
Mamy Odyna. Możemy go teraz użyć w celu przejęcia studia UNN na Korhalu. Kiedy Odyn zniszczy obronę, nadamy przekaz z dowodami zbrodni Mengska. Pewnie rzucą przeciwko nam wszystko, czym dysponują. Będą o tym opowiadać przez całe lata.
O kurde, gruba akcja, ale mam nadzieję, że to nie będzie jeszcze jakoś koniec, ale gruba akcja się szykuje.
Nasz napad na placówkę Valhalla nie został jeszcze zgłoszony. Dominium nie ma pojęcia, że wykradliśmy Odyna. Musiałem pociągnąć za wszystkie sznurki, ale dopiąłem swego i sprowadziłem na powierzchnię Odyna razem z Tychusem.
Matt, jesteś cudotwórcą. To musiała być skomplikowana operacja.
Lepiej o to nie pytać, komandorze. Nic mnie nie powstrzyma przed wsypaniem Mengska.
Czyli nadal chcą to dzisiaj nakręcić w studiu UNN?
To prawda, a my ich nie zawiedziemy. Tylko Tychus ma doświadczenie, więc poprowadzi Odyna i z zaskoczenia zaatakuje ochronę studia. Przez kilka minut zapanuje zamieszanie i nie będą wiedzieli, kogo zaatakować w pierwszej kolejności.
A w całym tym zamieszaniu założymy wysuniętą bazę. Skorzystamy z centrum dowodzenia, które wcześniej pożyczyliśmy. Całkiem przebiegłe, Matt. Podoba mi się.
Jeśli Tychus zdoła dokonać wystarczających zniszczeń podczas ataku z ukrycia, nadanie przekazu powinno być stosunkowo łatwe. Pamiętaj, mamy tylko kilka minut, zanim Dominium zda sobie sprawę, że w Odynie jest Tychus. Kiedy się zorientują, rzucą przeciwko nam wszystko, czym dysponują.
Będzie co ma być, a my i tak puścimy Mengskowi mega hit. Zróbmy to.
No, ta się ładnie zaczyna, w ogóle pies mi tam szczeka. Ale ma być ciekawie. W ogóle zobaczcie, jaka planeta kozak.
No, tym razem nie zabolało w uszy, co nie? Już miałem pewność, że nie zdążę tego ściągnąć, ale nie zabolało. Ten pies może być ciszej? O, dziękuję. Dobra,
One eternity later.
Dobra, uspokoił się, przynajmniej na chwilę.
Jestem w sieci bezpieczeństwa Dominium. Przesyłam wam ich położenie.
Zapowiada się grubo, długo gadali, co nie? Nie mogę nic mówić, bo nie chcę ich zagłuszać też. O kurde. Miałem to wszystko rozwalić?
Tychus, rób swoje.
Myślałem, że nigdy tego nie powiesz.
Uuu. Co my mamy tu? Podczas ataku zaskoczenia. Ale my mamy tam iść jakby? No to idziemy sobie na luziku. Czekajcie, ale...
Odyn został przejęty. Powtarzam, Odyn został przejęty. Zdejmij to!
Do pilota zbuntowanej jednostki.
LOL, co się dzieje?
Mówi generał Warfield z dowództwa Dominium. Jeśli natychmiast się nie poddasz, zostaniesz zniszczony.
Niszczą nas! I to za bardzo nas niszczą. Co z tą bazą? My możemy cokolwiek robić? Nie. Oni nas naprawią jakkolwiek? Cokolwiek? Zostaniemy zniszczeni, jak fajnie. To się regeneruje? Nie. Ta tarcza też nie. Dobra, niszczymy tu wszystko. Mamy 9 sekund. Zaraz wszyscy zaczną nas tu atakować. A to już nie będzie fajne. I co teraz się stanie w ogóle po tej sekundzie? Co się dzieje?
Dominium przełączyło się na bezpieczniejszy kanał. Nie potrafię już śledzić ich pozycji. Ale uzyskałem dostęp do sieci UNN. Którakolwiek z naszych jednostek musi trzymać się przez krótki czas blisko wieży, abyśmy mogli nadać przekaz. Aby wysłać przekaz na całą przestrzeń Dominium, będziemy musieli przejąć kontrolę nad każdą wieżą nadawczą na tyle długo, by posłać dane. Może to zrobić dowolna jednostka.
To pewne, że Mengsk będzie miał coś do powiedzenia na ten temat.
Okej.
Ruszajmy.
Ciekawie się zapowiada, ale Odyna teraz nam zniszczą. Nim to się po prostu chyba... Co... Jest nas Odyn. Dobra, jest tu. Weźmy sobie na razie tak, dwóch tych tu, bo na stówę nam się to przyda.
Nasza baza osiągnęła pełną funkcjonalność. Przekazuję panu nad nią nadzór.
Dobra, nic tam na razie tu nie mogą zbytnio zrobić. Chyba. Po ile oni mają HP? No coraz mniej. Ale Odyn przyjmuje wszystko na klatę, więc nie powinno nic się chyba stać. I pierwsza wieżyczka będzie, tylko 20 minut to jest słabiutko. My powinniśmy już tu połowę przejąć przynajmniej. Ale może i nie jest tak źle. Dobra, jedno mamy.
Nawet Mengsk nie zdoła się z tego wykręcić.
Nawet, wow. Mamy tutaj już pod limit.
Transmisja przychodząca.
Istnieje tylko jeden człowiek wystarczająco arogancki, by pomyśleć, że zdoła wyjść z tego cało. Raynor.
<laughs> Tym razem chodzi wyłącznie o ciebie, Arcturus. Mam nadzieję, że spodoba ci się nasze show.
Wiedziałem. Warfield, zbierz swoich ludzi. Chcę głowy Raynora. Jego i tych wszystkich jego przyjaciół terrorystów.
No tak. Dobra, to nawet do nas dolecieć nie może. Więc dobrze, jest 50%, jest dobrze. Mamy jeszcze dużo, dużo minerałów. Czy nam coś się tu robi?
Twoje jednostki są atakowane.
Nie, jak miło. Niech tu właśnie robią, bo nam teraz mogą się przydać, bo teraz nie wiemy, na czym w ogóle będziemy stali. No, ale miejmy nadzieję, że będzie wszystko ok.
Baza jest atakowana. Ulepszenie opracowane. Twoje jednostki są atakowane.
Zobaczcie, zasięgu w ogóle tu nie miało, co nie? To akurat mogło się źle skończyć. Na szczęście pewnie mamy jakieś tam ulepszenia i tak dalej. 90 i 100%, dobra.
Już prawie skończyliśmy z przekazywaniem brudnych tajemnic Mengska do Dominium.
Targnięcie do jednej z wież. Zespół uderzeniowy Alfa do ataku! Powstrzymać ich!
Nie. I tak już nie dadzą rady, moim zdaniem. Mamy za potężne rzeczy, co nie? Zobaczcie, ile tego mamy. Jedynym nie mogli w ogóle, co tu się dzieje?
Twoje jednostki są atakowane.
Oni nie mają szans i to najmniejszych. Nie wiem, co by teraz musieli zrobić tak w sumie. To w ogóle sobie przetrwało. To...
Ulepszenie opracowane.
Jeszcze ulepszenie, dobra, już najmniejszych szans nie mają. Zniszczmy im sobie, pobawmy się. Esito. I zobaczymy, co się stanie po nadaniu tej transmisji.
Twoje jednostki są atakowane.
No chyba, że nie wiadomo, o czym tu przyjdą, ale wątpię już w to. Nie mają takiej siły chyba, bo w ogóle nam się oni trochę tutaj od tego odcili od tego. Dobra, a tutaj w ogóle <laughs> zbierają minerały, nic sobie nie robią. Wokół nich tyle rzeczy jest, co tam. W ogóle co oni tu jeszcze próbują robić? Przecież oni tu nie mają najmniejszych szans. Zobaczcie, ile my tego mamy. Pierwszy raz mamy tak mało jednostek tak naprawdę. Ale Esito. Esa.
To już ostatnia. Ciekawe, co teraz ludzie pomyślą o swoim ukochanym imperatorze.
Esito to było.
Wszystkie transmisje zostały wysłane, komandorze. Każdy świat Dominium właśnie odebrał specjalny program informacyjny UNN na temat Mengska.
O kurde, ale bunt w ogóle. Wszyscy chyba się zbuntowali. O lol, rewolucja jakaś. Idealna misja Mata. A co, my zrobiliśmy wszystkiego misje już? One były bardzo fajne. Okej. Odszukaj i zniszcz fabryki. To mogliśmy zrobić. Czemu tego nie zrobiliśmy? Weźcie mniej niż 20 minut, pół godziny nam to zajęło, co nie? Nie wiem, czy tam to by było możliwe. Ale no, ciekawie. Do jakiegoś buntu to doprowadziło na pewno. Zobaczymy, co powiedzą dalej. I...
Te szokujące doniesienia.
Narastająca fala protestów przeciwko imperatorowi.
Imperator zwołał dzisiaj konferencję prasową.
Imperatorze, jak pan odpowie na zarzut ludobójstwa? O wykorzystanie zergów?
Zapewniam państwa, że to wszystko bezpodstawne i wyssane z palca pomówienia.
Czy nadal twierdzi pan, że pańskim rządom przyświeca idea bezgranicznego oddania wobec ludu?
Ależ oczywiście. Powołano mnie, bym realizował wyższe cele ludzkości. Władza nie jest dla mnie celem samym w sobie.
Co to za jakość?
W takim razie jak odniósłby się pan do tej wypowiedzi?
Nic mnie nie powstrzyma. Ani ty, ani Konfederacja, ani Protosi. Nikt. Będę rządzić tym sektorem albo wypalę go na popiół. Co? Wypraszam sobie. Hieny, myślicie, że możecie przesłuchiwać mnie? To koniec wywiadu!
Z chęcią popatrzyłbym na Mengska tłumaczącego się gęsto na antenie, ale Dominium to wszystko zatuszuje.
Nie tym razem. Przez lata media były bronią Mengska. Udało nam się obrócić ją przeciwko niemu. Ta transmisja warta jest więcej niż setka wygranych bitew.
Łanie.
Tak, pewnie masz rację. W sumie po to rozpętaliśmy całą tę rewolucję. Przed nami jeszcze długa droga, ale od czegoś trzeba zacząć.
Od ludzkich serc i dusz, jak zawsze pan powtarzał.
Wiesz, Matt, czuję, że kiedyś przejmiesz dowództwo nad tą bandą renegatów.
Ależ nie. Ty tu dowodzisz, komandorze.
Okej, a ten śmiech to co oznacza? No ale ładnie tutaj porobili, co nie? Bunty jakieś. No, ciekawe co będzie dalej tutaj. Mam nadzieję, że to nie jest koniec misji od niego, bo one są genialne. Czy my możemy tu z kimkolwiek pogadać? Nie? Okej. Okay. Właśnie, jak klikniemy sobie...
UNN pewnie nigdy nie stanie po twojej stronie. Ale teraz przynajmniej wiedzą, że Mengsk ma krew na rękach. A to dobrze dla nas wszystkich.
Ej, ja nie wiedziałem, że można tak klikać.
Trzymam kursik.
Okej. No to wszystkim możemy tu sobie klikać. Nie, dobra, to normalnie klikamy.
Tutaj Kate Lockwell na żywo z Korhalu. Na ulicach wybuchły zamieszki. Rozwścieczeni mieszkańcy podpalają budynki rządowe. Wyrażają w ten sposób swoje oburzenie w związku z ujawnionymi dzisiaj informacjami. Donny, jak wygląda sytuacja u ciebie?
Miałem brata na Tarsonis. Tam mieszkał mój brat. Ja...
Dobrze, <laughs> tak, imperator Mengsk wygłosił dzisiaj oświadczenie. Niestety satelity UNN były wtedy zablokowane. Obejrzyjmy fragment tej wypowiedzi.
Dowody zostały sfałszowane. Wróg Dominium zrobi wszystko, by skalać moje dobre imię. Te bezwzględne, knajackie ataki nie mogą.
W tym momencie imperator został zakrzyczany. Wycofał się do pałacu i nie chce z nikim rozmawiać. Osobiście uważam, że imperator Mengsk został zdemaskowany jako...
Co się w ogóle dzieje, co nie? Jeszcze te urwanie transmisji, oni teraz walczą jakby z własnym ludem. To oni z tego się nie mają szans pozbierać, co nie? Całe to imperium nie ma szans. W laboratorium coś ciekawego? Chyba nie. Jedna misja to właśnie z kryształu. O.
A nie mówiłem, że złożę coś lepszego niż Odyn?
Tak trzymać, brachu. Pokaż im, kto tu rządzi.
Zostało mi jeszcze trochę roboty przy egzoszkielecie, ale zdążyłem już wykombinować parę ulepszeń do niego. Nie będą jednak tanie, kowboju. Tego typu klamoty nigdy nie są, ale warto je kupić, zobaczysz.
No, takie rzeczy to ja lubię słyszeć. Rzucę okiem i sprawdzę, na co nas stać w tej chwili.
O kurde, może być drugie. Ciekawe, co to oznacza. Drogie. Okej.
No, są drogie. Okej. Co? Jak to ma niby działać? Nie wiem, czy mnie to nie zagłuszało, ale wy to widzieliście? On sobie tego rozkłada się, odbudowuje się, przecież to jest genialne. Pogadajmy sobie z każdym po kolei.
Czyli zastanawiasz się, czy nie porzucić tych luksusów i zostać profesjonalnym konferencjerem?
Nie. Zwykli ludzie nie są gotowi na mój szorstki seksapil, którym zalałbym ich małe, szare mieszkanka. Moje miejsce jest przy tobie, staruszku, aż do samego końca.
Cieszę się, że bierzesz w tym udział, tychus. Odwaliłeś dzisiaj kawał dobrej roboty.
No, ładnie porobił. Tu to osłabiliśmy ich, to mieliśmy więcej czasu właśnie na ten główny atak na ostatnią wieżę. To fajnie było w sumie zrobione.
A więc, Matt, planujesz kolejną ofensywę przeciwko Mengskowi?
Na razie musimy się wstrzymać, komandorze. Wydaje mi się, że najpierw powinniśmy skupić się na zergach. Obalenie Mengska nic nie da, jeśli ich nie odeprzemy.
Racja. Taka wolność nic nam nie da, jeśli Kerrigan ma nas wszystkich powyżynać. Mengskiem możemy zająć się później.
No, w sumie coś by w tym było, co nie? O nie! Mamy dwie misje do wyboru. Właśnie to jest jedna ta. W ogóle co się odwaliło? Supernowa, możecie sobie jeszcze zerknąć i mamy tę kontynuację tego kryształu. Więc zapraszam właśnie do ankiety, którą macie tam. Jak nie, to tam, ale i tak macie to tam, bo ja sobie zrobię efekt lustrzany w tym i tak będziecie mieli to tam. <laughs> Okej, tak też można. Więc ja się już z wami żegnam, jeszcze raz zapraszam do subskrypcji, żeby was nic nie ominęło. I w tym odcinku to by było na tyle. Na razie, yo!